Co by się stało, gdybyś dowiedział się, że pod twoimi stopami istnieje cała sieć tajemniczych korytarzy, które mogą zmienić naszą historię? Wiesz, że niektóre z najstarszych cywilizacji na Ziemi miały dostęp do podziemnych miast? A co jeśli powiem ci, że wciąż istnieją miejsca, które są ukryte głęboko pod ziemią, kontrolowane przez nieznane siły? Miejsca, o których nie mówi się głośno, a których istnienie mogło być zatajone przez wieki. Co się kryje w tych tajnych podziemnych sieciach? Oglądaj, bo to, co ci pokażę, wstrząśnie twoim pojmowaniem świata. Witajcie, odkrywcy wiedzy! Dziś przeniesiemy się w zupełnie inny wymiar, do miejsc, które są dosłownie pod naszymi stopami. Wspólnie odkryjemy sekrety tajnych podziemnych sieci, które istnieją na całym świecie. Przez wieki były ukrywane przed opinią publiczną, a ich istnienie może wyjaśniać wiele zagadek, które do dziś pozostają niewyjaśnione. Od podziemnych miast po tajne bazy, dziś przedstawimy Ci mapy, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz naszą planetę. Gotowi? Zaczynajmy! Historia podziemnych sieci, pierwsze wskazówki. Pierwsze tajemnicze podziemne struktury pojawiły się już w starożytności. Wszyscy słyszeliśmy o legendarnych miastach takich jak Derinkuyu w Turcji, gigantycznym podziemnym kompleksie, który mógł pomieścić aż 20 tysięcy osób. Ale to tylko początek. Wiadomo, że przez wieki całe cywilizacje tworzyły sieci tuneli, które nie tylko służyły jako schronienia przed wrogami, ale także były wykorzystywane w celach religijnych, handlowych, a czasami nawet do ukrywania wiedzy, która była zbyt niebezpieczna, by trafiła na powierzchnię. Jakie jeszcze tajemnice kryją się pod naszymi stopami? Dlaczego te podziemne miasta były budowane tak precyzyjnie, a ich lokalizacja pozostawała tajemnicą przez tak długi czas? Nowoczesne podziemne sieci. Ukryte bazy i tajne projekty. Przechodzimy do współczesności. Wiesz, że wiele rządów na całym świecie prowadzi tajne projekty, które odbywają się pod ziemią? Niektóre z nich są częścią globalnych struktur wojskowych, a inne dotyczą bardziej intrygujących tematów, jak na przykład badania nad technologiami obcych cywilizacji, czy badania nad przełomowymi odkryciami naukowymi, które mogą zmienić nasz sposób życia. Jednym z najbardziej znanych przykładów jest baza Dulce. Według legend i nieoficjalnych źródeł to miejsce w Nowym Meksyku ma być jednym z najważniejszych ośrodków, gdzie prowadzi się eksperymenty związane z UFO i obcymi technologiami. Jednak to tylko jeden z wielu przykładów. W USA, Rosji, Chinach i innych krajach powstały setki takich baz, a dostęp do nich jest ściśle kontrolowany. Co się w nich dzieje i co rządy mają do ukrycia? Mapy tajnych podziemnych sieci, odkrycia, które zmieniają historię. A teraz przejdźmy do czegoś, co może Cię naprawdę zaskoczyć. Co jeśli powiem Ci, że w ciągu ostatnich kilku lat odkryto mapy, które wskazują na istnienie globalnej sieci podziemnych tuneli i baz. W 2004 roku w wyniku prac geologicznych naukowcy odkryli podziemną sieć, która łączy wiele punktów na całym świecie.
Jakie tajemnice kryją się za tymi miejscami? Możliwe, że łączyły one nie tylko dawne cywilizacje, ale także były używane w czasach II wojny światowej do transportu tajnych materiałów i ludzi. To nie tylko historia, to część, która wciąż jest w nas ukrywana. Podziemne miasta. Nie tylko ruiny, ale także żyjące struktury. A co z miastami, które wciąż mogą istnieć pod ziemią? Tak, mówimy o strukturach, które wciąż są użytkowane lub mogą kryć w sobie zaawansowane technologie. Niezależnie od tego, czy chodzi o słynne podziemne miasta w Turcji, jak Derinkuyu, czy o tajemnicze bazy w rejonach pustynnych USA, istnieją wskazówki, które sugerują, że nie wszystkie te miejsca są puste. Niektóre z nich mogą mieć istotne znaczenie w kontekście współczesnych poszukiwań technologicznych i naukowych. Ale dlaczego są one ukryte przed oczami opinii publicznej? Ukrywana wiedza zbyt niebezpieczna, by ujrzała światło dzienne? Wiele wskazuje na to, że podziemne sieci były nie tylko schronieniem, ale także miejscem przechowywania zakazanej wiedzy. Co jeśli powiem Ci, że część tej wiedzy mogła zostać stworzona przez cywilizacje, które istniały przed nami? Czy to możliwe, że tajne podziemne bazy skrywają nieznane technologie, które zostały wykorzystane do stworzenia zaawansowanych narzędzi do manipulacji światem? Jedną z teorii jest, że podziemne miasta w starożytności służyły jako miejsca, w których przechowywano informacje, które były zbyt niebezpieczne dla masowej wiedzy. Może te struktury nie były tylko schronieniem przed wrogiem, ale i przed światem, który nie był gotowy na odkrycie niektórych sekretów. Przyszłość. Podziemne bazy jako miejsca przechowywania ludzkości. Gdy patrzymy na współczesne technologie, zmiany klimatyczne, a także geopolityczne napięcia, nie sposób nie zauważyć, że świat zmienia się w zastraszającym tempie. Wszystko wskazuje na to, że coraz częściej będziemy musieli zmierzyć się z globalnymi kryzysami, które mogą zagrozić przetrwaniu ludzkości. W odpowiedzi na te zagrożenia powstaje nowy trend – budowa podziemnych baz i schronów, które mają stanowić ostateczną ochronę dla elity i być może dla całych narodów. W tej części filmu zagłębimy się w temat przyszłości podziemnych struktur. Dlaczego stają się one tak ważne i jakie mają znaczenie w kontekście zabezpieczenia przyszłości ludzkości? Kryzysy, które mogą wymusić budowę podziemnych miast. Pierwszym, ale z pewnością nie jedynym powodem, dla którego zaczyna się mówić o podziemnych miastach jako przyszłości, jest zmiana klimatu. Niektóre z najbardziej niepokojących prognoz dotyczą przyszłych katastrof naturalnych, od gwałtownych huraganów, przez podnoszący się poziom mórz, aż po ogromne fale upałów czy tsunami. W obliczu tych zagrożeń, które mogą mieć globalny charakter, budowa podziemnych baz staje się logiczną odpowiedzią. Pod ziemią możemy uniknąć najbardziej dotkliwych skutków ekstremalnych warunków atmosferycznych, chroniąc nie tylko życie ludzi, ale także niektóre zasoby, które mogą okazać się kluczowe w przyszłości. To może obejmować zapasy żywności, wody, a także najnowsze technologie, które stanowią o przewadze cywilizacyjnej.
Co ciekawe, niektóre podziemne obiekty, takie jak schrony w Stanach Zjednoczonych, Chinach czy Rosji, już teraz są zaprojektowane z myślą o długotrwałym przetrwaniu w ekstremalnych warunkach. Zatem nie jest to tylko teoria, lecz bardzo realna opcja na przyszłość. Elity i podziemne schrony. Dlaczego tylko nieliczni mają dostęp? Podziemne bazy nie służą tylko do ochrony przed katastrofami naturalnymi. W dobie globalnych kryzysów, niestabilności politycznej, a także rosnącej liczby wojen i konfliktów, niektóre elity zaczynają dostrzegać wartość podziemnych struktur jako ochrony przed destabilizacją społeczną. Wyjątkowa elita, która ma dostęp do takich schronów, często stanowi główny cel tych projektów. Warto zauważyć, że w przypadku takich projektów jak The Deep Underground Military Bases, DUMB, czyli tajnych wojskowych baz pod ziemią, mówimy o miejscach, które zostały zaprojektowane nie tylko z myślą o ochronie przed atakami nuklearnymi, ale także jako schronienia dla ludzi posiadających kluczowe informacje i zasoby do odbudowy cywilizacji po globalnym kryzysie. Co ciekawe, część z tych projektów nie jest dostępna dla zwykłych ludzi. Wiadomo, że na całym świecie istnieje kilka takich baz, które są ściśle chronione, a dostęp do nich mają tylko osoby o najwyższej pozycji w strukturach wojskowych, rządowych lub korporacyjnych. Skąd ta tajemnica? Istnieje wiele teorii, które sugerują, że niektóre z tych baz są wykorzystywane do ukrywania technologii, wiedzy, a także zasobów, które mogą być kluczowe dla odbudowy cywilizacji po tym, jak nastąpi jej załamanie. To rodzi pytanie, czy rządy i elity przygotowują się na coś, o czym reszta społeczeństwa nie ma pojęcia? Tajemne bazy wojskowe, czy mają one ukryte technologie? Choć podziemne bazy są przede wszystkim kojarzone z ochroną przed katastrofami, istnieje również druga strona medalu. Bazy te mogą stanowić miejsce, w którym przechowywane są technologie, które mają potencjał zmienić naszą cywilizację. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów tego tematu jest to, że wiele z tych podziemnych struktur jest uznawanych za tajne, nikt poza elitą nie wie, co się tam naprawdę dzieje. Co, jeśli część z tych technologii pochodzi od pozaziemskich cywilizacji? W przeszłości zdarzały się przypadki, w których informowano o niezwykłych odkryciach, które miały miejsce w takich bazach. Materiały o charakterystyce, której nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Teorie spiskowe często sugerują, że rządy prowadzą badania nad technologiami obcych, a podziemne bazy są miejscem, gdzie odbywają się eksperymenty i testy tych technologii. Zagadkowe elementy związane z UFO, takie jak tak zwane wraki statków, czy nawet przypadki kontaktów z obcymi, mogą mieć swoje źródło w tych ukrytych bazach. Wiadomo również, że w przeszłości niektóre państwa, jak Stany Zjednoczone, inwestowały ogromne sumy w budowę podziemnych ośrodków, które mogłyby pomieścić nie tylko ludzi, ale także zaawansowane technologie.
Czy te technologie mogą zatem mieć wpływ na naszą przyszłość? Jakie rewolucyjne odkrycia mogą być w nich przechowywane? Podziemne miasta przyszłości, schronienia czy kompleksy badawcze? Przyszłość podziemnych baz nie ogranicza się tylko do ochrony przed katastrofami. Widzimy również rosnący trend budowy podziemnych miast, które nie będą służyły tylko jako schronienia, ale również jako centra badawcze i technologiczne. Można przewidywać, że w miarę jak powierzchnia Ziemi stanie się coraz bardziej nieprzyjazna, podziemne ośrodki będą nie tylko przestrzeniami do życia, ale także hubami innowacji, w których badania naukowe, technologiczne i medyczne będą rozwijać się w kontrolowanych warunkach. W takich miastach można by prowadzić eksperymenty, które w innych warunkach mogłyby stanowić zagrożenie dla całej ludzkości. Warto zauważyć, że już teraz wiele krajów, takich jak Norwegia, buduje podziemne magazyny nasion, które mają na celu zabezpieczenie bioróżnorodności w razie globalnej katastrofy. Podziemne miasta w przyszłości mogą mieć podobną rolę, nie tylko ochrony, ale i zabezpieczenia kluczowych zasobów, które będą niezbędne do odbudowy cywilizacji. Zatem, patrząc na całą tę tajemniczą sieć podziemnych baz i ukrytych struktur, możemy zauważyć, że to, co dzisiaj wydaje się być tylko częścią mitów, teorii spiskowych czy fantastycznych opowieści, ma coraz więcej cech rzeczywistości. Od tak zwanych głębokich baz wojskowych po podziemne miasta przyszłości, świat pod naszymi stopami to przestrzeń, która kryje przed nami wiele niewyjaśnionych zagadek. Pytanie, które należy postawić, brzmi, jakie tajemnice mogą się kryć w tych ukrytych miejscach? Czy w rzeczywistości są to jedynie schronienia przed kryzysami, czy też miejsca, w których przechowywana jest wiedza, technologie i zasoby, które mogą zrewolucjonizować naszą cywilizację lub stanowić zabezpieczenie na wypadek globalnego kataklizmu? Coraz częściej zdarza się, że oficjalne informacje są częściowo ukrywane przed opinią publiczną, a to, co miało pozostać w cieniu, powoli wychodzi na jaw. Podziemne sieci nie tylko chronią przed zagrożeniami, ale stanowią także swoisty depozyt wiedzy, która może być kluczem do naszej przyszłości. Co więcej, nie możemy zapominać, że jeśli te miejsca są tak dobrze chronione, to oznacza, że mają dla rządzących ogromne znaczenie, a więc muszą istnieć powody, dla których te informacje nie są powszechnie dostępne. Z perspektywy historycznej niejednokrotnie byliśmy świadkami, jak wielkie odkrycia były ukrywane przed opinią publiczną, czy to przez obawy przed destabilizowaniem władzy, czy z powodu strachu przed niezrozumieniem technologii, które mogłyby wywrócić porządek świata. Podziemne bazy mogą być również częścią tego procesu, nie tylko w sensie zabezpieczenia ludzi przed zagrożeniami, ale również w przechowywaniu wiedzy, która mogłaby całkowicie zmienić naszą cywilizację.
Co więc czeka nas w przyszłości? Będziemy świadkami coraz bardziej zaawansowanej technologii, która pozwoli ludzkości przetrwać globalne kryzysy czy też nieznane jeszcze zagrożenia? A może wkrótce poznamy całą prawdę o podziemnych miastach, ich przeznaczeniu i tajemnicach, które skrywają? Jedno jest pewne. Zagadki związane z podziemnymi strukturami pozostaną na długo tematem spekulacji, badań i dociekań. Dla niektórych z nas te miejsca staną się przestrzenią ochrony przed nieznanym, dla innych przestrzenią wiedzy, która może ukrywać odpowiedzi na najważniejsze pytania ludzkości. Na pewno będziemy śledzić ten temat, bo podziemne sieci to tylko wierzchołek góry lodowej. Jakie sekrety czekają na odkrycie pod naszymi stopami? Prawda, jak to zwykle bywa, może być bardziej zaskakująca, niż się spodziewamy. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, by subskrybować nasz kanał Odkrywcy Wiedzy. Jeśli chcesz zgłębić inne tajemnice naszej planety, nie przegap kolejnych odcinków, w których będziemy kontynuować poszukiwanie ukrytej wiedzy. Czy masz teorię, którą chciałbyś się podzielić? Napisz ją w komentarzach poniżej. Chętnie poznamy Twoje spostrzeżenia.